Pani Marszałek, Wysoka Izbo! Myślę, że wszyscy sobie byśmy życzyli, żeby rzeczywiście było tak, że szczepienia rozwiążą sprawę COVID dziewiętnaście, ale nie rozwiązują. I w państwach, w których jest nawet osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent zaszczepienia, widzimy, że są notowane rekordy, jeśli chodzi o zakażenia. Widzimy, że nie funkcjonuje system ochrony zdrowia. Tak, mamy, życzylibyśmy sobie wszyscy, żeby to było rozwiązanie tego problemu, tylko że póki co to nie działa. Nie działają lockdowny i nie działają żadne przymusowe szczepienia, jak chce tego Lewica. Pomimo tego, co twierdzi Platforma, co twierdzi Lewica, co twierdzi Hołownia. Szanowni Państwo, prawda jest taka, że polska ochrona zdrowia powinna być wreszcie otwarta, zacząć normalnie leczyć, traktować COVID jak każdą inną chorobę i w ten sposób uniknęlibyśmy nadmiarowych zgonów. A procedować należy wniosek, należy ustawę posłów Konfederacji i części posłów PiSu o stop segregacji sanitarnej.
Dziękuję, panie pośle. Dziękuję, panie pośle. Zapraszam pana posła Janusza Kowalskiego, Prawo i Sprawiedliwość.